Hej! Potrzebuję waszej pomocy, bo jestem w trakcie malowania. I najpierw mam pomalować rzęsy, czy założyć soczewki? Kto się zna? No bo nie wiem, czy teraz najpierw soczewki, czy rzęsy, bo jak się popłaczę, to mi wszystko spłynie. Proszę o pomoc. No nic mi się nie stało, jeszcze się nie pomalowałam, Edek, daj mi spokój. Najpierw soczewki. Dobra, jak się zakłada soczewki? To teraz jest drugie pytanie. Kto, skąd mam wiedzieć, która jest prawa, a która lewa na przykład? Ogólnie się wydarzyła tak... Bo ja mówiłam, że ja nie mam odkurzacza, nie? Ten dom jest cały w brokacie, ale naprawdę... Czy ty się będziesz teraz... Będę. Ten dom jest cały w brokacie. Wszystko, wszystko jest w brokacie. Myślałam, że się poryczę. Nie wiem, co mam zrobić. Jak na Halloween to się nie maluj. O Boże. Będę miała brązowe oczy. Umyłam ręce już dwa razy, dajcie mi spokój. Skąd mam wiedzieć, w którą stronę to jest? To jest obrzydliwe. Jak ja mam to nabrać? Na co mam to włożyć? Teraz mamy takie oczy, takie zielone. Szare, coś w tym stylu. A ja umyłam te soczewki. To jak je teraz wyjmę, to będzie mnie bardziej szczypało? Nie, no to idę do domu.
A skrzynia ci nawet nie spada czasami?
Ona ma taki wąs, poczekajcie.
Ty, nie wiem, bo ja stanąłem, czytałem czat.
Brawo, brawo, brawo! Mamy informację pierwszej ręki, brawo!
Mował i ona tylko powie, no bo nawet myślała, że on jest pijakiem, kurwa, pewnie powie, że jest gruby.
Równe, no równe są! Równe są.
Hamem siedzę.
Ten konop kogoś pociśnie, nie?
Dobra.
I jak jedzie z Rewo, no to mu jakąś ksywę głupią wymyśla, nie pierdzieli się.
Idziemy najpierw założyć
Czy to powoduje, że czasami jest zbyt stronniczy, jakieś fakty?
strój, a peruka na końcu. Peruka na końcu.
Materiały dostała, więc jakby masz troszkę chyba też takiego jeszcze genu zostało, żeby tam postrzelać dodatkowo nawet, nie?
Co ona... Przepraszam, co? Robię cosplay, nie widać moje...
Tak, ale to nie wynika z tego, że akurat y, nie znamy się, my nie mamy wywalone.
Robię strój halloweenowy. Ale ty się w to nie zmieścisz? Zmieszczę! Już jest bliżej niż dalej, już nam dobrze idzie, okej?
I to jest to, bo też jakby newsy od Gimper, od Zgrzytu, to jest Zgrzyt Bingo, widać, że rozumieją te memy, przychodzą na te eventy, ja coś podam, o, Medikinet, kod kakajania potrzeb tych ludzi w komentarzach, którym wcale w długim dystansie, gdzie ja nawet powiedziałem Rewo, dobra, mówię, albo po tym odcinku ten podcast się zakończy, albo sobie uratujemy kanał, że jakby albo jedno, albo drugie.
Już to prawie... O Boże! No jeszcze nie skończyłam, jeszcze nie skończyłam. Patrzcie, mam uszy kotka, ale jeszcze ten kurka, rurka. Ale patrzcie, tak teoretycznie będzie, będzie okej. Wygląda, jakbym była rozebrana. Co mrucz?
I poszliśmy z statementem, gdzie
Co mrucz? Jak ona wygląda? No właśnie, jak ja wyglądam? Nie mogłam bez tej... Patrzcie, wyglądałam dużo lepiej bez tej peruki, po pierwsze. Po drugie, muszę jakieś uszy kotka jeszcze założyć. No masakra, wyglądam, jakbym pracowała w klubie nocnym. Dobra, my mieliśmy to wziąć poważnie. Jezu, jeszcze te uszka. Dobra, teraz chociaż wygląda, jakbym się tak nie ubrała sama z siebie, tylko naprawdę jak na Halloween, tak? Ej, nie wyglądam źle! Wydaje mi się, że wyglądam całkiem okej, nie? Na razie jest chyba całkiem git. Jeszcze ogonek. Ale ogon jest taki duży. Ja mam taki duży ogon. Taki prawdziwy to... Ej, dobra, nie wyglądam źle, kurczę.
To bym wiedział, czego to cosplay. Zarąbiście. Serio byście wiedzieli? No właśnie, nikt mi nie kazał. To jest chyba w tym wszystkim najgorsze. Że nawet nie mam na kogo zwalić winę. No na was, ale no ogólnie. Czekajcie. No czekajcie, muszę to podciągnąć wyżej, ale Boże! Jak dziwnie wyglądam jak, faktycznie jak troszeczkę jakbym wyszła z, bu- z burdelu. Ej, nie, no jest okej, nie? Poczekajcie, ogólnie uważam, że, że dobrze go zrobiłam w miarę, tylko jeszcze ten ogon, poczekajcie. Wyślesz fotkę? No nie, no ale wygląda normalnie jak na Halloween. Wiecie, jak laski się u mnie w Bełchatowie na Halloween ubierają? Normalnie też mają stroje w długości tego, co ja mam. No ale patrzcie.
Pytanie to chyba świadczyło o wyższości.
Co się wydarzyło, jak was nie było przez chwilę?
Chyba w ogóle prowokował takie emocje u ludzi przy takiej fali antyinfluencerstwa i anty-youtuberów, że wreszcie ktoś spoza świata i jest
Dobra, jeszcze ogonek. Najważniejszy jest ten ogonek, ale Boże, jaki wstyd.
Każdą jedną rzeczą, która jego alarmuje albo...
No prowizoryczny ogonek, no taki wiecie, taki ja się
Syzyfowe prace Sebastiana.
Tak, tak, myślę, że my, myślę, że bardzo dobrze się bawił.
postarałam, nie dało się tego lepiej zrobić, ale mam ogonek, no patrzcie. Ale fioletowy, wiecie ile ja go kręciłam?
W ogóle jak się oglądało czasami te rzeczy i scenariusz odcinka, że tak to nazwę, to te zdania nagle dziesięć razy mocniej brzmiały,
Patrzcie, koniec końców, chyba jest okej, nie?
Znaleźliśmy
nie?
Ładnie wyglądam.
winowajcę, dlaczego nie możesz pracować staro-YouTube'owego takiego mm, jednoosobowego okrętu, który tam sobie gdzieś płynie na, na jakimś takiej czółce społecznej, no w jakąś budowę takiej no, struktury, no bo to chyba tak trzeba będzie nazywać.
O Boże. Widzicie? Patrzcie. Tu. Widzicie, jakie mam obcasy?
Tak.
Wziąłeś Sebastiana na pokład?
Nie, no jest dobrze, jest super, nie?
Kto był kolejnym kajtkiem?
Żeby nie było, że nie mam tej kulki. Obiecałam, że będzie ta kulka i była kulka, okej? Tylko lekko spóźniona, bo nie zapomniałam.
Dobra, co to kur...
Tak.
O cię.
I na bazie jego budowy.
Ja.
No nie no, uspokój się, Taku.
Jeżeli to zdobywa duży zasięg, to pewnie, że my się odnosimy i prostujemy.
Jeszcze z tym walczę.
Natomiast raczej mm, nie zdarzyło się tak, żeby to, tak mi się wydaje, żeby ktoś słusznie nam coś wytknął, że coś było szkodliwe, niepotrzebne, niepoparte researchem i byśmy tego nie sprostowali.
No muszę jeszcze ogonek przykleić, okej? O nie, jeszcze Taku to widział. O, kicia, poczekajcie, muszę to unormować.
Nie? My raczej mam wrażenie, że musieliśmy pozbyć się takiej części, gdzie mm, no mam wrażenie, że jak czytałem sobie sekcję
To powinna być prezentacja dla e, Taku, tak? Tak, ogon, piór mi wysłał. Ogon z korkiem analnym, poczekajcie.
Ja.
komentarzy,
No, ale patrz, w miarę, w miarę.
tam pojawiała się krytyka, nie? Tak jakby ta część
Ale kur... cosplay do
Ej, nie jest tak źle, poczekaj, nie...
Banger w widzowie, banger w chuj.
Co się wydarzyło, jak was było przez chwilę?
Nie, to nie może, nie może tak być, stary, że ja ledwo odpalam live'a i już się okazuje, że jest jakaś afera. Co ona znowu zrobiła?
<laughs> Afera? <laughs> Ej! No ja to słyszę, odpuść... Słyszeliśmy twojego streama, Sergiusz. No zrobiłam cosplay! Obiecałam i zrobiłam. Starczy już, już starczy, już go zdejmuję, tylko poczekałam. Chcieliśmy zobaczyć twoją reakcję. Zasłoniłam się, żeby nie było. Dostałam od... Dobra, no. Pokaż buty dla... No wie... no buty miałam, ale już mu nie pokażę. Na klipie później zobaczę. Moje buty i ogonek. Już starczy. Oczy mu wypaliłam, tak myślałam.
Dawaj streama. Zobaczmy streama Sergiusza. No. Oj tam oczy.
No dobra, jak nie odbiera telefonu, to nic. Eee, przepraszam po prostu, widzowie. Jakby nie jest to moja wina, ale poniekąd czuję się, kurwa, odpowiedzialny za to, co się, od... co się dzieje. Halo?
Halo? No?
Halo? Dobra, zrób, zrób, zrób trzysta sześćdziesiąt w tym cosplayu, chcę go zobaczyć.
Jestem. No Jezu, tak już do mnie o to pisałeś.
No dobra, stań, kur...
No i...
metr od tej kamery, zrób trzysta sześćdziesiąt, bo chcę zobaczyć, no.
Ale co chcesz zobaczyć, no?
No, no chcę zobaczyć cosplay cały, jak to wygląda.
Ale wcześniej na klipie masz cały, tam miałam ogon.
Dobra, pokaż, zrób trzysta sześćdziesiąt.
Ja nawet nie wiem, jak to wygląda z tyłu. No dobra, no zrobię, no. Pasuje? Pasuje, jest, okej. Pasuje? Proszę, już.
No dobra, jest, jest okej.
Jest okej?
No cześć, cześć, cześć.
Dziękuję. Ty, <laughs> pa.
O, Kevin De Bruyne. O, Kevin De Bruyne. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. No. No. Tak, widzowie, to jestem ja właśnie.
Aż, aż go zbanowało. To, tu to będzie. O, to poprawiam włosy, to będzie tu niestety. No nie całą, dobra, już widzę, że nie całą. Nie było aż tak źle, no było okej. Było w porządku. Dobra, myślałam, że było gorzej. No co wy mówicie, to takie to ja miałam spodenki. <laughs> Takie to u nas dziewczyny na Halloween miały rok temu kostiumy. Myślałam, że serio się przejęłam. U nas normalnie się tak chodzi.
Tak, no ja to oglądałem.
Przecież to jest B
Magda.
A ja nie oglądałem, ale podobno.
Chatów. Jop.